Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. To już kolejny odcinek z FIFA piętnaście. Ostatni zakończył się jednym remisem i przegraną. Dzisiaj mam nadzieję troszeczkę lepiej rozpocząć ten odcinek. Na sam początek otworzymy sobie paczkę. Jeszcze nie otwierałem. Mam trochę monet, zobaczymy, co w niej będzie. O, Messi, przynieś mi kogoś dobrego. I no, nawet nie potrafię wymówić tego gracza, ale wiem, że ma słabszej nogi pięć. No nic ciekawego. No dobra, więc wypróbujemy tego Calhanoglu i Ocipkę. Zobaczymy, jak będzie się nimi grało. Rozpoczniemy składem niemieckim. Mistrzowie Tuchola City. No, skład mocny z Barclays. Cała obrona oprócz bramkarza Chelsea. O, było naprawdę groźnie. Pomylił się. No i ten, tym razem już się nie pomylił i strzelił gola. piętnasta minuta i jeden zero. Dobra piłka do Ramosa. I mamy jeden jeden. dziewiętnasta minuta. Dość szybko wyrównuje. Dobrze, dobrze. No już bałem się, że tego nie wykończy. Briand. Ach, za wolno, za wolno. Błaszczykowski. Jeszcze Błaszczykowski. Ach, rykoszet i rzut rożny. Rafinha na Ramosa. Ależ piękny szczupak! I mamy dwa do jednego. Pięknie, pięknie. trzydziesta dziewiąta minuta. Ładne dośrodkowanie. Piękny szczupak. U, słupek. Koniec pierwszej połowy. Prowadzę dwa jeden. Ramos. Ramos. Nie trafia w bramkę. No nie wierzę, co on teraz zrobił.
Jovetic nie trafia. dwa dwa. Rode do Traore. Traore trzy dwa. Bardzo szybkie wyjście na prowadzenie. Tak jest, osiemdziesiąta szósta minuta i mamy trzy do dwóch. Piękne podanie. No i znowu remi trzy trzy. Nie można go upilnować, naprawdę jest bardzo szybki. Briant, Rode! I broni bramkarz. No to była piłka na cztery trzy. Jeszcze Ocipka. Ach. Koniec. trzy trzy. Fajny mecz. No ale niestety znowu remisuje. Adrian, Adrian Ramos z zawodnikiem tego meczu w mojej drużynie. Um, tutaj oczywiście remi, trzy bramki, jest bardzo szybki. No nie do upilnowania. Źle mi się przeciwko niemu gra. No ale cóż. A więc em, kontrakty uzupełnione, możemy zagrać drugie spotkanie. Tym razem będzie to Liga Angielska. Lipsk Fortuna. No ciekawy napastnik. Ciekawy w ogóle skład. Prawie cała Barcelona oprócz e, prawego skrzydłowego. Jest nieźle. Zobaczymy, jak się będzie spisywał Munir. Balotelli i mamy bramkę. Tak jest. Znów świetnie się to rozpoczyna. dwunasta minuta i jeden zero. Znów Eriksen lewą stroną boiska. Teraz nie ma tutaj Balotelliego. Ale jest dośrodkowanie i dwa zero. Dosłownie kopia sprzed e, kilkunastu minut. Znowu Eriksen świetnie dośrodkowuje i druga bramka z główki. No niestety z główki. Ale jak nie wygrywam e, inaczej, to trzeba jakoś sobie radzić. I już dwa do zera. Bardzo dobre podanie do Cabelli. Cabella i broni bramkarz. Koniec pierwszej połowy dwa zero. siedem strzałów. Mniejsze posiadanie piłki.
Aguero. Broni Wojtek. Sterling jest bardzo szybki. Sterling! Ach, obok bramki. Aguero i dwa jeden. dwa dwa. Cabella, ależ bramka. Tak jest. trzy dwa. Ależ piękne uderzenia Cabelli. No, będę musiał go kupić do swojego składu. No i trzy do trzech. Moreno. Munir. Balotelli. Koniec meczu. Remis trzy trzy. Czerwona kartka. Okej, Cabella, dobra ocena. Munir u mojego przeciwnika. Kończymy dwoma remisami. dziewięć punktów, jeden do utrzymania się w lidze. Dzięki, zostaw łapkę w górę, jak Ci się podobało. Cześć.